Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku z Breakouta na moim kanale i bardzo się cieszę, że nagrywam znowu Breakouta, bo dawno Breakouta naprawdę na moim kanale nie było. Ale widzowie, zanim przejdziemy do odcinka, to tutaj macie krótką wstawkę. Widzowie, tak się składa, że niedługo mam urodziny, więc zróbcie dla mnie najlepszy prezent, zjeżdżając w dół, klikając suba, pięć tysięcy subskrypcji do dnia moich urodzin. No byłby najlepszy prezent, ale teraz przechodzimy do dalszej części filmu. Fortnite! Nie no, chyba bez przesady, chyba tu nie chodziło o Fortnite'a. Piwko, więc będziemy sobie odpa- więc odpalimy sobie boostera. Ale dobra, tutaj mamy sobie, o tutaj duży skok. Ale udało się, tutaj pójdźmy sobie pod. I odbijemy się od ich głów, ale dobra, mamy odrzutowiec, którego no, no lubię, jest na drugim miejscu. Na pierwszym oczywiście autko jest najlepsze dla mnie, na drugim jest właśnie ten samolocik, na trzecim jest ten motor. I takie jest moje zestawienie tego. Ale dobra, lecimy sobie tutaj dalej. Ogólnie widzowie, nie wiem, czy taka zmiana kontentu mocno z, i, i z Fifki, z E A Sports F C jest dobra, ale wydaje mi się, że no nie może być tylko jednej gry na moim kanale, bo ponieważ jak sobie wejdziecie na Social Blade'a, to sobie zauważycie tam, że jednak no jest channel type wideo, nie? I sobie sam to dałem. No games, nie wideo, co ja powiedziałem, wideo, y, games, games, ga-, games widzowie jest channel type, więc po prostu będziemy grali w różne gry. No ja nie będę się opierał tylko na jednej grze, ale jak będziecie chcieli, to może zrobimy ciągle serię z jednej gry, na przykład, nie wiem, jakąś serię taką fabularną. To taką by chciał. No, zadam pytanie na społeczności, czy ktoś by chciał taką serię fabularną? Ponieważ wydaje mi się, że właśnie takie coś też mogłoby być. A ja mam kilka takich fajnych gier. Na przykład moglibyśmy przejść Need for Speed Unbounda razem sobie. Co prawda jest już rok po premierze Need for Speed Unbounda. No ale no, no trudno, no. Jeju, no ja nie, no. Ja nawet połowy fabuły nie przeszedłem sobie tak prywatnie, a co dopiero, a właśnie, co dopiero, Boże, co ja mówię, jakie co dopiero? Yy, a na odcinku wiadomo, jakoś to idzie szybciej, nie, szybciej się to wszystko zbiera. Tu, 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 nie, i jednak wychodzi to szybciej zdecydowanie. Hop, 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 odbijamy się, hop. Pięknie, tutaj zaraz mamy boostera. Mamy motor, czyli tak szczerze dla mnie najgorsze. Ojeju, to nie było dobre.
Hop, hop, hop. Tutaj hop, pizza. To jakiś buścik leci, nie? Hop, lecimy sobie. Hop, hop, hop. No to już szybko tutaj leci. Szybciutko, szybciutko to leci. Naprawdę to już szybko leci. <laughs> Nie no, pobijamy swój widzowy rekord. Muszę mieć... Muszę mieć nowy rekord, więc... O, mam najlepszy, czyli oczywiście autko. A se poleciałem. <laughs> To se ostro poleciałem, mocno, nie? Daleko mega sobie tym autem poleciałem. O nie! Przeskoczyłem, widzowie, dajemy reklamę. Lecimy, widzowie, sobie dalej. Tutaj mamy chwilowe, właśnie tak wolno. Ale po, po tym pierwszym skoku, no jak widzicie, w sekundę to przyspieszyło. Mam już tylko pizzę, sobie tutaj zbierzmy najwięcej. No nie! Jestem załamany. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym, który będzie już w środę. Cześć! Dla tych, co mi na pewno nie wierzą, że daily nie będzie, to oczywiście od razu mówię, że daily będzie. I daily będzie trwał przez co najmniej, no co najmniej, przez ile dni to teraz nie chcę mi się liczyć, ale do piętnastego listopada będzie to daily właśnie trwało, więc nic nie stoi na przeszkodzie. Mam nagrane już kilka filmów do daily, ponieważ teraz się dogrywam kilka dni po, do publikacji tego filmu. Yy, I widzowie, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie i że będziecie oglądać każdy film w daily. Od razu mówię, że ten film, co teraz oglądacie, był nagrywany tydzień temu, dokładnie szesnastego list- października, ciągle listopada mówię, szesnastego października ten był film nagrywany. I co? No widzimy się na daily chyba, nie? Dobra, lecimy. Cześć!